Jeśli znasz już czas Past Perfect, to świetnie. Ale czy wiesz, że w angielskim jest też czas Past Perfect Continuous? I dziś nauczymy się go w szybki i prosty sposób. Na początek sprawdźmy, kiedy używamy czasu Past Perfect Continuous. To czas, który opisuje czynności trwające przez pewien czas, które zakończyły się przed określonym momentem w przeszłości. Past Perfect Continuous jest też nazywany czasem zaprzeszłym, ponieważ opisuje czynności, które rozpoczęły się i trwały przez pewien czas w przeszłości, zanim nastąpiło inne wydarzenie w przeszłości. Czyli coś działo się jeszcze wcześniej niż przeszłość, dlatego można powiedzieć, że to przeszłość zaprzeszła. Jeśli brzmi to dość skomplikowanie, to najlepiej zobaczyć przykłady. Przetłumaczmy na język angielski. Byłem zły. Czekałem na niego na zimnie. I was angry. I had been waiting for him in the cold. Had been waiting to właśnie forma czasu Past Perfect Continuous. A oto inny przykład. Jechaliśmy mniej niż godzinę, gdy samochód się zepsuł. We had been driving for less than an hour when the car broke down. Jak widzisz, Past Perfect Continuous podkreśla, że dana czynność trwała przez pewien czas, zanim wydarzyło się coś innego. I jeszcze jedno zdanie. Byłam zmęczona, ponieważ biegałam. To po angielsku I was tired because I had been running. Had been running to forma czasu Past Perfect Continuous. A ten czas składa się z następujących elementów. Had been i czasownik z końcówką ing. Sprawdźmy, jak budujemy zdania i pytania w tym czasie. Na początku stawiamy podmiot, had been i czasownik z końcówką ing. Żeby zbudować pytanie ogólne, na początku wstawiamy had, dalej podmiot, been i czasownik z końcówką ing. To tak zwana inwersja, czyli zamiana dwóch pierwszych elementów w zdaniu. A pytania szczegółowe budujemy przez wstawienie słówka pytającego na początku, a następnie wykorzystaniu tej samej konstrukcji co do pytania ogólnego. Do tworzenia przeczenia wykorzystujemy podmiot, hadn't been i czasownik z końcówką ing. Sprawdźmy, czy już wiesz, jak to robić. Przetłumacz na język angielski zdanie: oni uczyli się pilnie przez 3 tygodnie przed egzaminem. Po angielsku powiemy: They had been studying hard for 3 weeks before the exam. A teraz spróbuj ułożyć pytanie, które zaczyna się od słowa czy. Had they been studying hard for 3 weeks before the exam?
A teraz zapytaj, zaczynając od pytania dlaczego. Why had they been studying hard for 3 weeks before the exam? I na koniec ułóż jeszcze przeczenie. They hadn't been studying hard for 3 weeks before the exam. I być może, że bardzo przypomina Ci to czas past perfect. Czy zatem jest jakaś różnica między past perfect continuous a czasem past perfect? Sprawdźmy. Oba te czasy to czasy zaprzeszłe i mogą się pojawić w tym samym zdaniu i będzie to poprawne, ale nadają różne znaczenia. I bardzo ważne jest to, że past perfect continuous podkreśla długość trwania jakiejś czynności. A oto przykład tego samego zdania, ale z wykorzystaniem dwóch różnych czasów. W past perfect continuous powiemy: She had been working there for 2 years before she moved. Natomiast w czasie past perfect: She had worked there for 2 years before she moved. Had been working to forma czasu past perfect continuous, had worked to forma czasu past perfect. Oba te czasy opisują wydarzenia zaprzeszłe, ale jest jedna kluczowa różnica. Past Perfect Continuous podkreśla długość trwania jakiejś czynności, natomiast Past Perfect mówi o rezultacie. A dodatkowo czas Past Perfect Continuous ma pewne ograniczenia. Jak każdy czas continuous w języku angielskim nie może łączyć się z czasownikami statycznymi. Jeśli chcesz sobie przypomnieć, co to są czasowniki statyczne, czyli stative verbs, to znajdziesz osobny filmik na ten temat. I ponieważ czas Past Perfect Continuous podkreśla długość trwania jakiejś czynności, to będzie łączył się z pewnymi czasownikami, które są określone jako długie czasowniki. A oto przykłady takich czasowników. Work, study, talk, play, run, write, wait, read. Takich czasowników może być oczywiście więcej, ale wszystkie one zwykle odnoszą się do długotrwałych czynności. I zobaczmy jeszcze, jakie są typowe określenia czasu dla Past Perfect Continuous. W tym czasie często pojawiają się zwroty for 3 hours, since morning. Oczywiście chodzi tutaj o wyrażenia for i since. Może też pojawić się słowo before, podkreślając, że coś stało się przed jakimś innym wydarzeniem z przeszłości. Inne wyrażenia to na przykład for a long time, all day, all night, all week, wtedy kiedy chcemy podkreślić, że coś trwało naprawdę długo, a także wyrażenie by the time, co oznacza, że trwało to do jakiegoś czasu w przeszłości. A teraz czas na pytania, które pomogą Ci sprawdzić znajomość czasu Past Perfect Continuous. Czy pamiętasz, kiedy używamy tego czasu? Jak tworzymy pytania i przeczenia w Past Perfect Continuous?
Jakie są długie czasowniki w Past Perfect Continuous? I jakie są typowe określenia czasu w Past Perfect Continuous? I to już tyle. Jeśli podobają Ci się takie szybkie powtórki, to zajrzyj też do innych filmów, które dla Ciebie przygotowałam. Do zobaczenia!